Od Janek to i tak będziemy po 2 metry posuwać.
Aha, bo korek, nie? Noc, dla nas jednaki czas. Święta Barbaro, wspieraj nas w ten trudny czas. Czy dzień, czy noc, dla nas jednaki czas. Święta Barbaro, wspieraj nas w ten trudny czas.
Pani jest żoną górnika?
Tak.
A
Żoną terrorysty.
Żoną
No tak nazwany.
Terrorysty z Budryka.
Tak.
A to czyj to był pomysł, żeby jechać do Warszawy?
To był pomysł wszystkich żon, które w ten sposób chciały zademonstrować swoje poparcie dla strajkujących górników. Chciały pokazać, że duszą i sercem są z nimi, że ich wspierają i że górnicy walczą w słusznej sprawie.
Tak po prostu się dogadałyście SMS-ami, że pojedziemy do Warszawy?
Spotykałyśmy się codziennie pod bramą kopalni o godzinie 17. Chciałyśmy zobaczyć swoich mężów, chociaż przez chwilę nie mieliśmy ich ani na święta, ani na Sylwestra. Przez długi miesiąc po prostu nie mamy z nimi słaby kontakt i chcieliśmy chociaż zobaczyć ich przez bramę.
Kiedy ostatni raz pani męża widziała?
Ostatni raz widziałam męża wczoraj przed bramą.
Też nie to żeby nie są tu panie, którym dłużej nie widzieliśmy, tak?
No przypuszczam, że tak.
I jeszcze jedno pytanie. Z jakimi nadziejami pani jedzie? Bo to taki trochę akt desperacji ten wyjazd, prawda?
Jedziemy z takim zapytaniem do premiera, co on dalej zamierza robić z tą sytuacją, bo to jest teraz sytuacja patowa. Chcielibyśmy wiedzieć, co dalej będzie z naszymi mężami, co dalej będzie z kopalnią, z ich miejscami pracy.
Zagrożeń go otacza moc, on strachu nie czuje. Czy dzień, czy noc, dla nas jednaki czas. Święta Barbaro, wspieraj nas w ten trudny czas.
Chciałbym zapytać tak po ludzku po prostu, czy pani się nie boi o męża, bo to głodówka to jest zawsze loteria.
To znaczy boję się i troszeczkę byłam zła, że poszedł na tą głodówkę, ale z drugiej strony rozumiem go, bo naprawdę to, co się dzieje na kopalni, to jest po prostu nie do pomyślenia. Dla nas, dla tych górników, co strajkują, dla rodzin, dla dzieci, to jest naprawdę szkoda po prostu słów.
Pani mąż głoduje, a pani się wybrała w podróż do Warszawy, żeby tu z ministrami walczyć.
Tak. Tak. Mam nadzieję, że coś wywalczymy, że będziemy jechać z Warszawy z dobrą wiadomością, że w końcu zakończy się ten strajk i normalnie pójdą do pracy, będą mieli normalne wypłaty, takie jak mają mieć, a nie takie cyrki, jak oni tutaj rząd nasz robi z naszymi mężami.
Nie zapowiada się dobrze, bo Pawlak wyjechał, przyjmie was zastępca jakiś tam nie wiadomo kogo.
Będziemy próbować już na wszystkie sposoby, żeby jakoś po prostu te porozumienie było.
Prosimy o to, żeby ktoś do nas wyszedł, kompetentny, który by mógł z nami przechodzi i żaden nie umie nam udzielić wszelkich informacji, ani z nami porozmawiać. Jest to bardzo przykre. A prezes Jastrzębskiej Spółki myślał sobie, że jak zjedzie do naszych mężów, górników na dół, to myślał, że po prostu uderzą na niego, a coś innego się stało. Nasi mężowie tak się rozboili po swoim pięknym hymnu strajkowym, że wszelkie wątpliwości, agresje zeszły z nich i górnicy nasi mężowie zaczęli płakać rzewnymi łzami. Było to bardzo piękne, jak mój mąż powiedział, że płakaliśmy naprawdę jak dzieci, ale ten hymn strajkowy jest naprawdę piękny i trzyma ich tam na dole. Dlatego jeszcze raz zaśpiewamy całą naszą pieśń strajkową i naszych mężów, którzy tam pod ziemią teraz są, i na cześć ich, na ich hołd zaśpiewajmy dla nich. Czy dzień, czy noc, dla nas jednaki czas. Święta Barbaro, wspieraj nas w ten trudny czas. Czy dzień, czy noc, dla nas jednaki czas. Święta Barbaro, wspieraj nas w ten trudny czas. Ta święta Barbara cały czas jest z naszymi górnikami, wspiera ich i my ich wspieramy. Jesteśmy zawsze sercem z nimi i będziemy. Nie pozwolimy, by naszych mężów spotkała taka niesprawiedliwość, że jedni mogą w spółce jastrzębskiej zarabiać dużo więcej, trzykrotnie więcej niż nasi zarabiają. Jest to bardzo krzywdzące dla naszych mężów. I czy oni naprawdę muszą do takich metod się udawać, żeby musieli zjeżdżać na dół i pokazać swój protest? Sprawiedliwości! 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 Sprawiedliwości!